Orkiestra Dęta O S P Brudzowice powstała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku z inicjatywy Stanisława Czapli. Pierwszym kapelmistrzem został wówczas Stanisław Skotarski z Przeczyc, który tylko przygotował muzyków do gry na instrumentach. Kolejnym dyrygentem został pan Józef Klyta, kapelmistrz Orkiestry Kolejowej w Tarnowskich Górach, który wprowadził do orkiestry nowy repertuar. W początkowym okresie orkiestra była samodzielną jednostką organizacyjną. Kolejnymi kapelmistrzami orkiestry byli Czesław Nowak z Dąbia oraz Franciszek Nowak z Zawiercia. Orkiestra w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku liczyła trzydzieści dwie osoby. Bieg czasu sprawił, iż starszych osób ubywało, a młodzi znajdowali inne zajęcie, zakładali rodziny, opuszczali Brudzowice. Wtedy duży wkład w utrzymaniu składu odegrał pan Henryk Bednarczyk, muzyk trębacz, będący w orkiestrze od początku jej istnienia, który w trudnych okresach orkiestry potrafił utrzymać skład osobowy. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym kapelmistrzem został pan Stefan Łebek, wówczas dyrygent orkiestry Kopalni Węgla Kamiennego Katowice, który dobierał repertuar do możliwości muzyków, a także uczył młodzież gry na instrumentach dętych. Od dwa tysiące siedemnastego roku dyrygentem orkiestry jest pan Damian Duda, muzyk instrumentalista współpracujący z wieloma orkiestrami, zespołami oraz artystami sceny polskiej. Obecnie Orkiestra Dęta O S P Brudzowice koncertuje na terenie całej gminy Siewierz i nie tylko. Bierze udział w różnego rodzaju przeglądach i zapewnia oprawę muzyczną imprez państwowych oraz kościelnych, takich jak choćby dożynki.
Na chwilę obecną jest trzydzieści trzy osoby w orkiestrze. Można powiedzieć, że od ucznia do, jeśli chodzi o zawód, do nauczycieli.
Jakie sukcesy macie na swoim koncie?
Na swoim koncie mamy wiele nagród, między innymi nagrodę Magnum Meritum Pro Regionis et Urbis Sevioris, a także nagrodę starosty powiatu będzińskiego w dziedzinie twórczości artystycznej.
Wiem, że Dziennik Zachodni zrobił również ranking, w którym wypadliście dość dobrze. Na czym to polegało? O co tu chodzi?
Tak. Braliśmy również udział w plebiscycie Dziennika Zachodniego. Zajęliśmy pierwsze miejsce na Śląsku, a czwarte w Polsce. Cały plebiscyt polegał na tym, że mieszkańcy Brudzowic, a także nasi, nasi sympatycy wysłali na nas głosy. I tak się stało, że zakwalifikowaliśmy się do finału w Otrębusach.
Na dole mieliście próbę z chórem. Co to jest za projekt? O co w tym chodzi?
Planujemy wykonać jedenastego listopada koncert patriotyczny i zaprosiliśmy do współpracy chór.
Co zrobić, żeby wstąpić do orkiestry?
Mieć dużo chęci na pewno.
Trzeba mieć jakieś instrumenty. Ile to kosztuje?
Nie. Obecnie naukę prowadzimy przy orkiestrze za darmo. Każdy, kto chce się nauczyć grać, może przyjść.
i się nauczyć.
Wiemy o jedenastego listopada, a jakie są pozostałe najbliższe plany orkiestry?
No na pewno chcemy jeszcze, może nie w tym roku, ale w przyszłym wykonać koncert noworoczny, koncert kolęd, a także zastanawiamy się poważnie nad wzięciem udziału w różnych rodzajów przeglądach.
Osobom, które chciałyby dołączyć do orkiestry dętej O S P Brudzowice, polecamy śledzić ich fanpage, gdzie znajdują się wszystkie potrzebne informacje.